Gdzie to będzie?
Jacek podaje, Radosław Siedlecki rozdaje. Bardzo proszę.
Kto pierwszy? Pan pierwszy.
Ja, tak.
Skąd pan jest? Kilka słów dla Telewizji Narodowej.
Jestem z Warszawy. Bardzo, bym powiedział, porządny prezydent i dlatego biorę tą statuetkę.
Dziękuję.
Dobrze, podawaj. Teraz pan, tak?
Tak, Federacja Polonii Francuskiej, nie? I od samego początku nie możemy właśnie, nie mogliśmy znieść, co się wydarzyło, nie? Że do tej pory jest to niewytłumaczone, że Polacy za granicą i w Polsce też o tym, że nie wiedzą praktycznie, co naprawdę się stało, nie? I jesteśmy tutaj co roku po to, aby doprowadzić do końca, nie? Żeby po prostu żeby prawda wyszła na jaw.
Jak pan ma na imię?
Zbigniew Adamek.
Pan Zbigniew z Paryża?
Tak.
Proszę bardzo, następna osoba.
Tak jest, proszę bardzo.
Masz statuetkę?
Ja mam nadzieję, że śmierć pana prezydenta nie pójdzie na marne. I już widać, że światełko w tunelu, że coś się dzieje, że jednak naród się odnowi.
Proszę mówić, proszę mówić. Skąd pan jest i imię, nazwisko?
Jan z Warszawy.
Dziękujemy. Następna osoba, bardzo proszę.
Proszę bardzo.
Jestem ze Szwecji, mam na imię Waldemar. Zawsze głosowałem za tym panem.
I z jakiego miasta pan jest?
Linköping.
Północ Szwecji?
Szwecja.
Południe Szwecji?
Dla burmistrza.
Środek, środek.
A jest tutaj?
Okej.
Proszę,
Następna osoba, bardzo proszę.
Dziękujemy.
to dostanie osobiście. Tak, pan burmistrz zaraz się pojawi po statuetkę.
No ale burmistrz musi się, jak się nie załapie do kolejki, to będzie musiał czekać na 22.
Tak.
Bardzo proszę, kto następny?
Kto następny?
<clears throat> Pani z Francji.
Pan
Tak, tak.
Tu, nie, ta pani z Francji, proszę bardzo.
dziennikarz, proszę.
Dzień dobry. Ja przyjechałam z Paryża, z Francji. Jestem prezesem Stowarzyszenia Obrońców Krzyża. Ja tutaj byłam od samego początku, od katastrofy. Tutaj broniliśmy krzyża i od sierpnia przyjeżdżamy regularnie od 2010 roku. Założyliśmy w Paryżu Stowarzyszenie Obrońców Krzyża. To był wspaniały prezydent. Teraz następnego mamy tak wspaniałego Andrzeja Dudę, który kontynuuje.
I jeszcze trochę flagi, tak jest, pani jest z Francji.
Proszę bardzo.
Powiewamy flagą, bardzo proszę.
Proszę bardzo. W Paryżu żeśmy zorganizowali też piękne obchody, organizujemy 7.
Okej.
rok i dopóki katastrofa nie zostanie wyjaśniona, nie ustaniemy.
Zapraszamy pod odbiór. Zapraszamy pod odbiór statuetki Lecha Kaczyńskiego za darmo.
Delegacja przyjechała ze Stowarzyszenia Obrońców
Tak. Proszę się ustawić do
Proszę bardzo, kto następny?
Krzyża z Paryża. Dziękuję.
Pan dziennikarz
Tutaj pan, proszę bardzo, tutaj.
Ja grzecznie w kolejce stoję.
Jak pan ma na imię?
Kasper jestem, pochodzę z Chełma, przyjechałem, przyjeżdżam co roku tutaj, aby uczcić lubelskiego, aby uczcić pamięć naszego wspaniałego prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Skąd pan jest? A z którego Chełma? Okej.
Ubolewamy bardzo nad tym, że Dotychczas poprzedni rząd nic nie zrobił w tej sprawie, żeby wyjaśnić katastrofę.
Zapraszamy pod biur statuetek Lecha Kaczyńskiego za darmo.
Mamy wielką nadzieję, że obecny rząd, obecny prezydent doprowadzą do tego, że prawda wyjdzie na jaw.
Telewizja Narodowa. Zapraszamy pod biur za darmo statuetek Lecha Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Następna osoba, bardzo proszę.
Pan dziennikarz, obiecałem panu dziennikarzowi, proszę, dla pana.
Pan Wiesław,
Pan Wiesław, chwileczkę, chwileczkę. Gdzie jest pan Wiesław?
Pan Wiesław, o, proszę bardzo.
Panie Wiesławie, skąd pan jest?
Jestem też z Chełma Lubelskiego. No i jestem też za tym, żeby <clears throat> prawda została ujawniona śmierci prezydenta Kaczyńskiego i całej jego załogi.
No zaraz powinien przyjść burmistrz.
No, dziękuję.
Zapraszamy pod biur statuetek Lecha Kaczyńskiego, szanowna młodzieży. Za darmo. Zapraszamy.